Przewodniczącego komisji o odczytanie protokołu z głosowania na wyborach na starostę bocheńskiego.
Szanowni Państwo Radni, protokół z Komisji Skrutacyjnej wybranej przez Radę Powiatu w Bochni na sesję w dniu 6 maja 2024 roku dla przeprowadzenia głosowania i ustalenia wyników wyboru starosty bocheńskiego. Komisja skrutacyjna w składzie przewodniczący Wiesław Kukla, członek Anna Zdebska-Sroka, członek Janusz Oker. Po przeprowadzeniu aktu głosowania i obliczenia wyników stwierdza, co następuje. Według stanu na dzień 6 maja 2024 roku liczba radnych Rady Powiatu w Bochni wynosi 23. W oparciu o złożone na liście obecności podpisy Komisja skrutacyjna ustaliła, że w sesji uczestniczy 23 radnych. W głosowaniu tajnym wzięło udział 23 radnych, którzy oddali 23 głosy, w tym głosów ważnych 23, głosów nieważnych 0. Kandydaci na starostę powiatu bocheńskiego otrzymali następującą ilość głosów. Radny pan Adam Korta głosów 12, głosów nieważnych 0, głosów wstrzymujących się 0. Radny pan Krzysztof Kokoszka głosów 11, głosów na nie 0, głosów wstrzymujących się 0. Tak więc w głosowaniu tajnym bezwzględną większością głosów Rada Powiatu w Bochni wybrała starostę bocheńskiego radnego pana Adama Kortę. Na tym protokół zakończony i podpisany. Gratulujemy, panie Adamie.
Tak się przychodzi do historii.
No, to wszystko nasza zasługa, panie starosto, naprawdę.
Dziękuję bardzo Komisji Skrutacyjnej. W związku z powyższym stwierdzam, iż Rada Powiatu w Bochni przyjęła uchwałę nr 1/3/2024 z dnia 6 maja 2024 roku w następującym brzmieniu. Uchwała nr 1/3/2024 Rady Powiatu w Bochni z dnia 6 maja 2024 roku o wyborze starosty bocheńskiego. Na podstawie artykułu 27 ust. 2 ustawy z dnia 5 czerwca 1988 roku o samorządzie powiatowym, tekst jednolity, Dziennik Ustaw z 2024 roku, pozycja 107, Rada Powiatu w Bochni uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Na podstawie protokołu Komisji Skrutacyjnej stwierdza się, że w wyniku tajnego głosowania przeprowadzonego w sprawie wyboru starosty bocheńskiego starostą bocheńskim został wybrany pan Adam Korta. Paragraf 2. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Bardzo proszę, panie starosto, o zabranie głosu.